Bez krawata Robert Rutkowski, witam i zapraszam na kolejne spotkanie. Tym razem moim i waszym gościem jest Robert Chrobotowicz. Dzień dobry, cześć.
Witam, cześć, dzień dobry Państwu.
Robert Chrobotowicz, radny Rady Miejskiej, wiceprezes Spółdzielni Mieszkaniowej Ustronie, wcześniej członek Rady Nadzorczej tej spółdzielni przez wiele lat, magister prawa i administracji, podyplomówka z zarządzania nieruchomościami, co chyba jest oczywiste w przypadku takich e, funkcji.
Oczywiście.
Co jest najtrudniejsze w zarządzaniu spółdzielnią mieszkaniową i to tak dużą?
Mm, tak, największa spółdzielnia w Radomiu.
To prawie małe miasteczko bez, bez mała, tak?
Tak, kiedyś, kiedyś liczyliśmy, to podchodziliśmy pod pionki wielkością, ilością osób, które mieszkały. To jest prawie dwadzieścia tysięcy mieszkańców. Największą trudnością no, <laughs> pogodzić oczekiwania wszystkich mieszkańców. Jak wiadomo, gdzie, gdzie cztery osoby to sześć zdań, a, a my jeszcze musimy to, ale, a my musimy to jeszcze spiąć i robić to zgodnie z przepisami prawa, które no, no
A tak jest z Polakami w ogóle zawsze. No tak, bo może być tak, że część bloku chce tak, a druga część bloku wolałaby inaczej.
ależ oczywiście, ależ oczywiście.
I co z tym zrobić?
Ważymy, ważymy, rozmawiamy z mieszkańcami, staramy się przekonać, chociaż bardzo rzadko do takich sytuacji dochodzi. Zdecydowanie jednak my wszyscy wolimy, jeżeli ktoś za nas zadecyduje. Wiem jako to z doświadczenia jako prezes, ale i jako radny społecznik, <clears throat> gdzie zabiegając o różnego rodzaju projekty w ramach budżetu obywatelskiego, no wszyscy chcieliby, żeby to było zrobione, ale gdy przychodzi co do czego, to tej, takiego zaangażowania nie ma i trzeba po prostu in, inicjować. I...
Robert, przepraszam Cię, a, a jest tak, bo mam wrażenie, że u nas często tak jest, że jest zrobione i dobrze, że jest zrobione, ale mogłoby być lepiej zrobione, inaczej mogłoby być zrobione, bardziej w, w lewo mogło być zrobione albo w prawo.
Ależ oczywiście, a jak jest zrobione, to dobrze, że jest zrobione, jak i, ale są zawsze jakieś uwagi. Jak nie jest zrobione, no to dlaczego nie jest y, y, zrobione? Gro tematów y, takich y, ważnych dla osiedla wymaga dłuższego wyjaśnienia. Tego się nie da tak po prostu zdaniem dwoma wyjaśnić, czy na Facebooku, czy y, zwykłym pismem. Natomiast ja wiem z doświadczenia, że jeżeli przychodzą do mnie mieszkańcy, to czterdzieści minut i wychodzą, y, y, przynajmniej rozumieją, o co chodzi, bo materia spółdzielni mieszkaniowej naprawdę jest materią ciężką do opanowania.
Najważniejsze rzeczy w ostatnich latach zrobione na Ustroniu, co byś wymienił?
Uuu, trochę tego, trochę tego jest, choć może nie, nie tak bardzo spektakularnie. No wiemy, jakie ciężkie czasy mieliśmy, jak bardzo partia rządząca nie kochała samorządów i uszczuplała nasze dochody, więc ja jestem przekonany, że na to, co mogliśmy w naszym okręgu, osiągnęliśmy bardzo dużo. Chociażby Jagodowa, chociażby ulica Wiertnicza, mnóstwo chodników, mnóstwo sięgaczy, Godowska chociażby.
Jana Pawła, mamy dokumentację na Idalińską, na ulicę Sandomierską, więc to są tematy ważne. Tych tematów jest dużo, ale chyba najważniejsza rzecz, którą udało mi się w mojej kadencji doprowadzić do końca, czyli rozpocząć i doprowadzić do końca, to jest przekazanie dużego, dużych dwóch działek miastu, bo sami wiedzieliśmy, że jako spółdzielnia z środkami naszymi nie będziemy w stanie zrobić wspaniałego parku, a tak liczę i, i tutaj się zobowiązuję, że, że będzie to dokończone.
To jest, to jest informacja niemal z ostatniej chwili, no sprzed kilku czy kilkunastu dni, ale to trochę trwało. Tam były kłopoty. Was zatrzymały sprawy własnościowe.
Tak, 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 tak. Bo w dwa tysiące osiemnastym roku z mojej inicjatywy przekonałem członków Rady Nadzorczej i zarząd, żebyśmy zwołali walne, bo to tylko w, w kompetencji walnego jest, by przekazać grunt gminie miasta Radomia. No i już tutaj z prezydentem widzieliśmy tą koncepcję, już, już chcieliśmy rozpoczynać, bo walne zakończyło się sukcesem, członkowie spółdzielni wyrazili taką zgodę. No a niestety sprawy własnościowe troszeczkę nas wstrzymały, no troszeczkę, no pięć lat sprawa oparła się aż o Naczelny Sąd Administracyjny i dopiero pod koniec zeszłego roku prawomocna wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego spowodował, gmina przystąpiła niezwłocznie do działań, które dwudziestego dziewiątego lutego zakończyły się aktem notarialnym.
I to dosyć szybko będzie, mam wrażenie, teraz może w każdym razie powstawać. Twoja pasje. W górach Cię często widzę, na zdjęciach.
Góry, rower, pływanie, bieganie.
Konkretne góry? To muszą być Tatry, czy to jest wszystko jedno?
Tatry, Dolomity, bardzo lubię via ferraty, więc lubię tą adrenalinę, lubię ekspozycję stopów, przypinać się, chodzić i trzymać się.
Adrenalina.
Tak, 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 adrenalina przede wszystkim.
A rodzina podziela tę pasję?
Stara się zrozumieć.
Robert Chrobotowicz był moim i waszym gościem. Szukajcie nas na listach Radomskiego Paktu Samorządowego. To lista numer czternaście. Robert Rutkowski, dziękuję.
Dziękuję bardzo.